przy władzy takich ludzi jak Putin i oligarchowie, którzy czerpią tylko korzyści, zyski na ludzkiej nędzy i przelanej krwi waszej. Sława Ukrainie!
Pomodli. Sława, sława Jezusu Chrystusu! Sława Jezusu Chrystusu! Sława! Священник, ja работал w Ukrainie, w Winnicy, koło Kijewa. Ja tu z krzyżem naszego Chrystusa. Mówimy modlitwę za tych, którzy już zostali zabici na Ukrainie. Razem wszyscy. I prosimy Pana Jezusa i Matkę Najświętszą, aby ona wzięła pod swój płaszcz Ukrainę, Europę i chroniła teraz od tego, co może być najgorsze. Prosimy, aby dotknęła serca tych, którzy planują dalszą wojnę. Maryjo, prosimy Ciebie, Matko Najświętsza, Panie Jezu, modlimy się za zmarłych. Ojcze nasz, Ojcze nasz, któryś jest na
Нехай твоє царство.
Święcie.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Raduj się, Bogahatna Maria.
Радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Chodź tutaj do mikrofonu. I Polacy, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pożegnanie, błogosławienie dla was tu wszystkich. Niech was Bóg błogosławi, Ukrainę, wszystkie wasze rodziny, każdego z was, żeby pokój był w sercach waszych. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Sława Jezusu Chrystusowi. Sława Ukrainie.
Дуже дякуємо. Тепер оголошення. Я вже сказала, сьогодні о сімнадцятій годині збираємось тут, будемо протестувати. Хочу теж сказати, що ми скоро опублікуємо контакти, де можна зголошуватись з допомогою, що ви хочете, що ви можете робити.
Jesteśmy razem, kochani moi, tutaj dzisiaj w Warszawie z wszystkimi. Jak mogłem nie być, kiedy w moim życiu kapłańskim pracowałem na Ukrainie,
Бо я думаю, що зараз у нас дуже багато енергії, потреби допомагати. Будемо бачити, що буде робити теж польський уряд, які будуть потреби теж українського уряду і українських солдатів.
w Winnicy koło Kijowa. Pamiętam, jak walczyliśmy o Kościół katolicki.
Так що сьогодні опублікуємо контакти, де зголошуйтесь, хто чим може, як, яку, в який спосіб може допомагати.
Dzisiaj jesteśmy razem z wszystkimi braćmi, siostrami tam na Ukrainie. Modlimy się dzisiaj również i u nas w naszym sanktuarium Matki Bożej Wniebowziętej Dobrego Początku we Florencji, tam koło Jurzy.
То по польську teraz. Так, jeszcze po polsku. Dzisiaj spotykamy się o siedemnastej tutaj. Dzisiaj też opublikujemy kontakty, gdzie można się zgłaszać, co, kto jak może pomagać.
Będziemy prosić Matkę Najświętszą o piętnastej. Łączcie się w tej ufnej modlitwie.
Opublikujemy to na stronie Ukraińskiego Domu w Warszawie, też w Związku Ukraińców w Polsce oraz inne organizacje.
Można i przez internet na Charbel T V, na kanale Charbel T V w internecie. Prosimy, bo do kogóż mamy pójść, jak nie do Pana Jezusa, do Matki Najświętszej.
Myślę, stworzymy po prostu wspólne miejsce, gdzie można będzie zgłaszać się i będziemy spróbować koordynować to, żeby móc wspólnie działać i przeciwstawić się rosyjskiej, putinowskiej agresji wobec Ukrainy.
Widzimy, nikt nie wie, jak to dalej się wszystko potoczy, ale dzisiaj jesteśmy razem, braćmi, siostrami, wszyscy.
I teraz chciałam też jeszcze raz podsumować to, co było dzisiaj nieraz powiedziane.
Prosimy o pokój, kochani moi. Dzisiaj powinniśmy sobie podać ręce w naszych rodzinach, w domach, gdziekolwiek jesteśmy, abyśmy sobie przebaczyli.
Wymagamy sankcji, odpowiednich sankcji wobec Putina i jego reżimu. Wymagamy też wsparcia od europejskich państw, państw, państw e, NATO z amunicją, bronią, medykamentami, wsparcie dla tych, którzy teraz e, wojują i są ranni.
Nie wiemy, jak będzie, ale prośmy Boga, Matkę Najświętszą. Widzieliśmy, jak bardzo prezydent się przejął i oczywiście normalnie wszyscy prosimy więc za nimi wszystkimi.
Potrzebujemy wsparcia w leczeniu tych ludzi. Też ludzi, którzy są cywilami i też pewnie ucierpieli.
Cari fratelli e sorelle, sono qui davanti all'ambasciata russa in, Pol- in, a Varsavia con quella croce.
Także bardzo prosimy o takiego rodzaju wsparcie. Jeśli chodzi o Ukraińców, w Ukrainie jest kilka zbiórek, które są zaufane i można tam wspierać.
Ho dato la benedizione a tutti che protestano. Ho dato la benedizione perché hanno bisogno.
Problem w tym, że teraz wykupionych zostało już wiele rzeczy, wiele apteczek i trzeba to robić przez inne kraje, czyli też wymagamy od Polski wsparcia medykamentami, dlatego że w Ukrainie już tego nie da się dostać.
Abbiamo pregato per i defunti. Certamente preghiamo per la pace. La pace è così tanto importante. Ma andiamo sempre a chiedere a Gesù. Ecco, Lui è il nostro Salvatore.
Także jeszcze raz dziękujemy, że przyszliście i teraz przekazuję słowo panu Mirkowi.
Non potevo non esserci perché, come sapete, nella mia storia avevo anche un tempo di una missione in Ucraina.
Dzisiaj rano tutaj przywołał nas Putin.
Allora preghiamo per loro e io vi invito tutti quanti per in diretta, ore quindici, dal nostro santuario, eh, sul canale YouTube Charbel tivù, ore quindici sarà la preghiera per la pace.
Dzisiaj rano rozpoczęła się wojna. Dlatego e, dla nas wszystkich ważne jest jedno, żeby nasz udział w tej wojnie nie skończył się za chwilę. Żebyśmy się nie rozeszli do domu i powiedzieli, a teraz niech walczą.
Preghiamo, siamo tutti insieme.
Dlatego musimy się zorganizować, dlatego musimy współpracować. Tylko razem możemy pomóc Ukrainie. Tylko razem możemy pomóc sobie, wszyscy razem. Związek Ukraińców w Polsce i organizacja, e, Fundacja Nasz Wybór przygotowały na dzisiejsze e, spotkanie, na dzisiejszy meeting krótkie oświadczenie. Rosja i Putin rzuciły dzisiaj w nocy e,
Koło Lwowa, tak, Ukraina koło Lwowa.
I też została zaatakowana.
I Lwów, nie? Nikt się nie spodziewał, że koło Lwowa.
No, dokładnie, nikt nie spodziewał się.
Wy studiujecie, student, no, studenci, no. Ale jesteśmy z nami, bo to teraz nie wiadomo, jak to będzie.
Dziękujemy bardzo, ale to, wie pan, że teraz już same słowa nie pomogą. Trzeba już działać radykalnie.
Działać, no. Ja też boję się tego, że dzisiaj na Ukrainie broń otrzymają wszyscy, kto chce, prawda, do walki, nie? Żeby nie brali też tacy, którzy nie powinni mieć tej broni w ręce, nie? Bo to też jest może, jest niebezpieczeństwo, że potem, ale no, tak.
No też, też jest niebezpiecznie, no ale nie, nie ma innego wyjścia.
Allora sto parlando loro, sono da Lviv, eh, in Ucraina, però da Lwów preoccupati perché dicono non bastano più le parole, siamo in azione, siamo in questo momento già, eh, diciamo, dobbiamo reagire, sono molto addolorati. Widziałem, jak młodzież płacze, nie? Wielu w domach, a nic nie wiadomo, żadnej informacji.
Mamy informacji, mamy, cały
Mamy informację z samego
Jakie?
czas dzwonimy, jeszcze internet jest,
rana.
A jak ludzie boją się teraz?
wszystko.
Конечно, się boją, no może
Boją się, dzieci małe, no.
No nie wiedzą, co robić.
Ale co by zrobiliście, jakby wy o, dowiedzieliście się rano, na przykład o szóstej rano, że już w Iwano-Frankiwsku wybuch aeroport jest, w Lwowie wybuch, w Brodach e, e, jakaś
No. Wybuch.
To jest pa, paru kilometrów, to nie jest e,
paru kilometrów od ten wybuch jest,
no województwo właśnie lwowskie, my nikt nigdzie nie spod...
ale ta wojskowa, wojskowa jak?
Brody, Kamienka Buska, to jest blisko tu przy granicy.
No i to wszystko jest spalone, wszystko tam, gdzie było, to, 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 to wszystko,
Eh, infatti, infatti loro dicono che è difficile perché cosa uno farebbe, cosa uno farebbe se di mattina, se di mattina sentirebbe proprio informazione che c'è la guerra? Dove scappa?
Jednostka wojskowa.
no,
È una cosa così improvvisamente. È addolorati perché l'hanno bombardato anche gli aeroporti. Eh, eh,
wojskowie jednostki, wszystko jest bombardowane.
eh,
Naokoło Lwowa, no,
Jednostki wojskowe właśnie.
eh, do kogo jednostki te?
w Brodach, w Kamie,
Kamienka Buska.
To już są ruskie, wojsko rosyjskie?
Kamionko-Buźku.
Nie.
To jest Ukraina, to jest, jest pięćdziesiąt kilometrów od
Ukraina.
Kilometrów od Lwowa.
Lwowa, pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów od Lwowa.
O, allora sono arrivati cinquanta chilometri già vicino Lwów, eh, molto vicino. Jesteśmy, modlimy się.
Tak, Aniu?
My o piętnastej będziemy się też modlić, godzinę miłosierdzia, dobrze?
No cześć. Aniu, zadzwonię później,
Bądźcie z nami,
Dziękujemy bardzo.
bo jestem na demonstracji.
eh, bo ja w sanktuarium Matki Bożej Dobrego
Dziękujemy.
Zadzwonię później.
Początku,
Jest
Dziękujemy.
koło Radomia.
zagrożenie, Aniu, jest.
Modlimy się za was, dobrze? Z Bogiem. Allora ho detto che ore quindici pregheremo anche vicino Radom, nel santuario della Madonna di Buon Inizio.
Dziękujemy bardzo z Panem Bogiem.
Per tutti voi.
Modlitwa ma siłę. Modlimy się wszyscy.
Z Bogiem.
Z Bogiem.
Dziękujemy Panem Bogiem.
Bogiem. Sława.
Studenci. Pracujecie tutaj, nie? No powiedzcie, bo tam z kobietami, jak, jak, jak nie, yy, święściennik. Ja, ja som święściennik, no? Ja dałem pożegnanie wszystkim. Jak wy przeżywacie? Co, co, co czujecie teraz?
Strasznie.
Strasznie, nie? A macie kontakt, skąd jesteście? Czernowcy, ja sam работал. Czernowcy jako, jako święściennik. Czernowcy, yy, Winnicy, Kijewa, Kijewa, no. A w Żytomierzu, no w Żytomierzu, znałem biskupa żytomierskiego. Ja sam tam работал. A powiedzcie, macie informację z domu, jaka sytuacja teraz?
No Czerniace cicho jest, ale obok Iwano-Frankowska
Iwano-Frankowsk jest blisko. Nie? Ile to jest?
dziesięć kilometrów.
dziesięć kilometrów.
Nie, pięćdziesiąt gdzieś tam.
pięćdziesiąt. To, to tak jak koło Lwowa są też pięćdziesiąt, mówią, że blisko, w innym tam miejscu, nie? Allora tutti i giovani sono preoccupati perché vado in diretta anche in Italia adesso. Allora tutta preoccupazione perché eh, nel loro paesino non sono arrivati, ma mancano cinquanta chilometri, stanno lavorando qui, studiano i giovani, preghiamo per loro. Ho visto stamattina che piangono, sto qui con loro eh, e che hanno pianto. Moi, moi drodzy, widziałem eh, jak płaczą ra, rano tutaj młodzi ludzie, eh, będąc razem z nimi. Eh, kochani moi, eh, to eh, coraz więcej tutaj przybywa osób. Eh, widzimy już dużo, nie tylko Ukraińcy są, nie? Nie tylko, bo tylko są już i Polacy. Non so, no nie są tylko z, z Ukrainy, ale też innych i Polacy się łączą razem. Dobbiamo, qui si vede non solo da Ucraina che ci sono, ma sono anche Polacchi, per quello dobbiamo molto, molto pregare. Ora di misericordia, to w godzinie miłosierdzia. Sława Jezusa Chrystusa. Ciao. Pani jest z Ukrainy? Z Białorusi.
Алло, алло.
Z, Biał z Białorusi też już pani. Łączą się Białoruś. Tu można zobaczyć na tym, moi drodzy, kończymy też i jedziemy do parafii, żeby się modlić. Tylko modlitwa i, i jeszcze błagamy Boga, bo to, żeby On dotknął serca tych, którzy rozpoczęli tę wojnę.
E, modlitwa jest czymś najważniejszym. Allora noi vi invito per la preghiera, preghiera digiuno anche, no? È solo questo. E preghiamo per la pace, cari fratelli e sorelle, perché questo è il rischio non solo per l'Ucraina. Non so se l'avete sentito il discorso di Presidente Putin, lui minaccia anche i paesi, quelli che hanno collaborato, di difendere la Ucraina. Allora anche tutti i paesi di Unione Europea, per quello sappiamo la guerra in qualunque posto in Europa e sono poi grandi conseguenze. Per quello preghiamo. Di nuovo vi invito ore quindici dal santuario della Madonna di Buon Inizio da Florenza, vicino Iusa, vicino Radom. Preghiamo per la pace. Per quello eh, mandate anche invito per quell'ora di misericordia per gli altri su YouTube, canale Charbel tivù, ore quindici. Siamo insieme davanti alla Madonna di Buon Inizio, a quale aspettiamo la coronazione a lei. Moi drodzy, wiemy przecież, że wojna to konsekwencje, tak jak słyszeliśmy wypowiedź prezydenta Rosji, mówi o tym, że takie będą konsekwencje nie tylko dla Ukrainy, ale dla tych, którzy wspierają ją, dla krajów Unii Europejskiej. Nie wiemy jakie, jakie ma myśli, ale prosimy Matkę Bożą, by ona dotknęła jego serca i wielu. Dlatego raz jeszcze, i na tym kończę, zapraszam na modlitwę o piętnastej z, z naszego sanktuarium Matki Bożej, Wniebowziętej Dobrego Początku z Florencji, tam koło Iłży, koło Radomia, o piętnastej, jeśli może chcecie. I oni też, niektórzy tu młodzi, rozmawiałem z nimi, będą się łączyć na kanale, na YouTubie Charbel T V. Prosimy z całego serca. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato.
Nie, mamy nie.